Więc to jest taka sytuacja, że był moment, w którym nasi koledzy <clears throat> z Odnowy robili różne kariery.
Prosimy tak.
Wśród nich na przykład Sławek Pietras, jak wiadomo, przyszły dyrektor licznych scen operowych z operą warszawską na czele. Zbyszek Napierała, który był w pewnym momencie szefem ośrodka telewizyjnego i radiowego też, to było zjednoczone w Poznaniu. I zaproponowali nam, żeby nasze struktury demonstrować, przedstawiać na żywo w telewizji, w starej oczywiście siedzibie na Grunwaldzkiej, na Głogowskiej. I wtedy się nie rejestrowało, bo to kosztowało określone kwoty i nie było, szło wszystko na żywo, a tylko jakieś ważniejsze rzeczy rejestrowano. I kiedy myśmy wygłosili tam te swoje teksty, między innymi przeprowadziłem wywiad ze Stanisławem Barańczakiem po jego debiutanckim tomie. W przerwach pomiędzy naszymi <clears throat> literacko-plastycznymi rozważaniami występowała orkiestra studencka, która się objawiła na Juwenaliach i której szefem był Zenek Laskowik i oni wtedy studiowali na Wyższej Szkole Wychowania Fizycznego. I mieli w repertuarze taką przedwojenną piosenkę, która miała refren, znana raczej pokoleniu mojego ojca. Piosenka z refrenem: my rządzimy światem, a nami kobiety. Ta orkiestra między innymi wśród tych instrumentarium, którego używała, miała pralkę. I w pewnym momencie ja tak słucham, co oni śpiewają, oni taki jakiś kuplet i w pewnym momencie leci ten refren: my rządzimy światem, a nami Sowiety. I nagle widzę przez tą szybę, że facet, który czuwa nad przebiegiem audycji pod kątem dźwięku, trzyma rękę na tak gałce i w momencie, kiedy oni śpiewają, my rządzimy światem, a nami... I oni znowu śpiewają. Jak się skończyła ta audycja, to on tam, <laughs> widzę, cały spocony, a prowadzący program mówi: panowie, zostajemy tutaj, bo tu za chwilę będzie niezły, niezły cyrk. Ale chłopcy od Zenona Laskowika już sobie dawno wyszli, a myśmy zostali i nikt nie przyszedł i wszystko w porządku. Natomiast jest to jeden z lepszych numerów, <laughs> kiedy poleciało w eter, <laughs> tak powiem. Który to był rok? Zaraz wam powiem. Myślę, że 69.
Czyli te Sowiety przynajmniej ze dwa razy poszły w eter, tak?
A może 3.